No i chyba już moje klasyczne siema, cześć. E, witam Was w nowym filmie na naszym kanale, na kanale oczywiście sklepu Peak Bike, e, który znajduje się w Krakowie. Zaraz do mnie dołączy już klasycznie Tomasz i wspólnie przyjrzymy się e, dosyć nietypowemu wyprawowcowi, roweru wyprawowemu. E, no ciężko to będzie jakoś sklasyfikować, bo jest tutaj dużo e, ciekawych smaczków, także zapraszamy. No i jest nasza gwiazda. <laughs>
<laughs> Cześć, witam wszystkich, dzień dobry. Co tam, Michałku, cię sprowadza dzisiaj do nas do sklepu?
E, No, słyszałem, że masz dosyć ciekawy rower, że będziemy coś tutaj nagrywać, coś pokażemy, tak?
Tak.
Nietypowy rower w ogóle spoza oferty.
Zupełnie, w ogóle nie mamy tej marki u siebie w sklepie, ale rower interesujący.
Chcemy Wam go pokazać, bo jest mega ciekawy.
No, historia dosyć prosta. Eee, klient z Krakowa kupił rower w Warszawie eee, i co? I chciał go odebrać złożonego, wyregulowanego. No, do Warszawy nie chciało mu się jechać. Poprosił sklep, żeby znalazł jakiś serwis, który to zaufany, z dobrymi opiniami.
Zaufany, bardzo dobry. <laughs>
No i skąd odezwali się do nas. Oczywiście my takie rzeczy robimy. Przysłali rower. Rower jest już u nas, jest złożony, czeka na, na odbiór. Tam jest kwestia tylko przymiarki. I co? I marka Kona.
No.
Kona, no nie mamy jej w ofercie.
Ale marka z tradycjami.
I
Ja pamiętam, że jak ja zaczynałem jakąś swoją przygodę z M T B, to Kona, Stinky na przykład, czy Shredder to były takie, no, marzenia takie naprawdę top, top.
tak, no przecież oni, wiesz, z tego co ja pamiętam, to to jest koniec lat osiemdziesiątych, osiemdziesiąty ósmy, dwóch chłopaczków z Vancouver, zajawieńców, zajawkowiczów rowerowych, no i wpadają na pomysł założenia marki.
No. To jest dla mnie zawsze niesamowite, że ktoś może stworzyć taki biznes po prostu.
Nie, no to znaj... Ale...
Lubię rowery i w sumie to bym sobie zbudował rower.
Ale to wiesz, ale wtedy to jest najlepsze, to jest mega autentyczne, mega fajne i w zasadzie no, mo- można się spodziewać, że wyjdzie coś z tego, coś z tego dobrego i tu tak się stało, są do dnia dzisiejszego na rynku, co potwierdza, że te, to, to propozycje, te rowery, które budują, są ciekawe i znajdują swoich, swoich klientów.
No, no.
W ogóle nie wiem, czy wiesz, skąd nazwa Kona? No bo, bo, bo to wiesz, bo to jest Kanada, Vancouver, chłopaki są...
Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, ale właśnie Kona brzmi jakoś tak w miarę europejsko, bym powiedział. Tak jakoś...
A widzisz, no nie, to jest Hawaje.
O.
A, no, Kona, miasto na wyspie, największej wyspie archipelagu hawajskiego Hawaii Island.
I jeden z tych chłopaczków bardzo lubił się wybijać na wakacje tam.
Okej.
No i wiesz, najlepsza, najfajniejsza miejscówka w ogóle wakacyjna. No i w ten sposób, po, po, to jest Kona Kailua, nie wiem, pewnie przekręciłem.
Ciekawa rzecz. Ciekawa rzecz. Ale a propos takich ciekawostek, nie wiem, czy też słyszałeś kiedyś o Gary Fisherze, tam historię, jak on zbudował pierwszy rower e, M T B.
Nie, dawaj.
Tam był jakiś gigantyczny problem w ogóle z obręczami. Wszystkie te koła po prostu strzelały, bo wiesz, no, no one nie były przystosowane w ogóle do jazdy w terenie.
Mhm.
I oni tam w ogóle na przykład rozcinali obręcze, łączyli je w, wiesz, w szerszą, jedną y, szeroką obręcz, wzmacniali to sami i tak dalej. No masakra.
To tak jak, to tak jak wiesz, w samochodach robiło się szeroką stal, cięło się felgę w dwóch robi tak, tak, spawa, spawywało i miałeś szeroką felgę i wtedy auto zupełnie inaczej wyglądało.
Taka rzeźba i chałupnicze rowery. Tak, tak, tak. I pasek ws- wspawywałeś, nie?
No nieważne, w każdym razie macie rys historyczny Kony, e, tak, e, e, no i nie tylko dlatego, że Kona, ten, zdecydowaliśmy się zrobić ten krótki film, ale nie elektryk.
Tak, odpłynęliśmy. Do brzegu. <laughs>
No to my specjalizujemy się w rowerach ze wspomaganiem elektrycznym, a to rower jest, rower jest nieelektryczny, a dodatkowo jest na ramie stalowej, na chromolibdenowej ramie i stąd w ogóle ciekawy. No ma kilka fajnych smaczków, ma kilka fajnych akcesoriów, które wydaje mi się powodują, że ten rower po prostu wyróżnia się na tle innych. Sutra. To jest, zerknijmy może, tak, jak wygląda.
To co? Przejdźmy. Przejdźmy do sprzęta.
Sutra. Mówiłeś, że nie wiesz, jak go zakwalifikować. No ja bym go chyba właśnie, wydaje mi się, że ja, tu on patrząc na niego, to już nam się nasuwa na myśl, co to jest za rower.
Znaczy on jest dosyć specyficzny, bo ja bym tutaj w ogóle widział taką oponę bardziej z gravela.
No wycieczkowiec, tak?
To jest taka opona trekkingowa bardziej, nie?
No, turystyczna, tak, ma, mocno turystyczna.
Z kolei G R X by też sugerował, że to będzie rower taki bardziej w teren, a tu jest taki miks.
No i to,
Dlatego, dlatego mówię, że jest to takie dla mnie na przykład ciężkie do sklasyfikowania, ale
wydaje mi się, że producent wyraźnie, wyraźnie nam mówi, do czego to jest rower, przez ilość uchwytów, y, miejsc do montażu dodatkowego bagażu, sakw, to jest rower wycieczkowy. Ale zgodzę się z Tobą, że on nie jest konsekwentny. Choćby z tego względu, że właśnie tutaj mamy G R X-a, opony turystyczno-szosowe, siodełko, które jest na pierwszy rzut oka w ogóle siodełkiem miejskim być może, ale tak jak się dobrze przyjrzymy, przyjrzymy i poczytamy o tym modelu, czyli o Brooksie B siedemnaście, to już będziemy wiedzieli, że to jest mocno turystyczne siodełko. Część osób uwielbia, nie wszyscy, część osób nie lubi, bo na początku jest twarde, ono wymaga czasu, układa się.
tak, ale też, też ja myślę, że to wynika z tego, że te siodełka nie są bezobsługowe, tak? O skórę trzeba dbać.
Nie są.
Tutaj są specjalne balsamy w ogóle z Brooksa do, do smarowania tej skóry, żeby ona nie stwardniała.
Mhm.
Jest regulacja pod spodem, więc co jakiś czas tą skórę trzeba naprężać, no bo to jest materiał naturalny i to cały czas pracuje.
No i przypuszczam, że to jest też siodełko na lata.
Natomiast zwolennicy mówią, że jeżeli właśnie, jeżeli je kupisz, to zostaje z tobą na całe życie i ono pasuje tylko i wyłącznie do ciebie.
Na całe życie.
Tych siodełek nie kupuje się używanych.
Zgadzam się, nie kupuje się używanych, a kolejna ciekawostka, wiesz, od którego roku ten model jest produkowany?
No ja myślę, że tak dziewięćset dwanaście strzelam?
Koniec dziewiętnastego wieku, stary.
No.
tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt osiem, osiemdziesiąt, od stu kilkudziesięciu lat niezmieniony kształt, ręcznie wykonywany druk, stary.
Ja pierdzielę. Ciekaw jestem na przykład, czy w takich, yy, yy, czy tam na przykład jest tak, że ta matryca na przykład, która wytłacza te siodła, jest cały czas na przykład ta sama, czy coś takiego.
Kosmos, kosmos.
Chciałbym kiedyś zrobić taki tour po tej fabryce, wiesz.
A, czy to jest to samo narzędzie, ten samo urządzenie, które w tym, no?
Czy to jest to samo narzędzie, wiesz, dokładnie, dokładnie, jakaś prasa taka, wiesz, która to robi, no bo to na prasie jakiejś jest pewnie e, tłoczone ten kształt, nie?
Nie zdziwiłbym się. Nie zdziwiłbym się.
Czy pieczęć jest na przykład od, od tych ponad stu lat ta sama.
No, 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 no to mamy w każdym razie no mega, mega wyróżniające się część.
Ja to postaram się zgooglować i zrobimy to w poniedziałkowej e, ciekawostce na Facebooku.
O Brooksie?
<laughs> Tak.
No możemy.
<laughs> Znajdę jakiegoś fun facta.
No. Tak, bardzo fajnie.
Przy okazji.
E, no i co? Kona Sutra. Zapoczątkowali tą linię dwadzieścia lat temu, utrzymują ją w ramach akurat tego modelu, znaczy w ramach tej linii są trzy modele, to jest Sutra S E, podstawowa Sutra, którą my mamy, i Sutra L T D, ale L T D to już jest yy, no gravel, taki pełnoprawny gravel. Tu mamy rower wycieczkowy, wszystkie bazują na chromolibdenie. Yy, próbowałem z-, po-, dowiedzieć się, co to jest za rama, co to są za rury, czy to może jakieś, wiesz, brytyjskie Reynolds, nie.
Mhm.
Nic nie wiadomo, nic nie wiadomo. Wiadomo, że są cieniowane, ale też nie wiem, czy jed, raz, dwukrotnie, trzykrotnie. Na kartonie jest napisane, że jest made in Taiwan, więc zakładam, że to może być wszystko z Tajwanu. Rower w tym setupie waży z pedałami, ale bez jeszcze owijki trzynaście przecinek cztery kilograma. Trochę dużo wydaje mi się.
Tak, ale popatrz, że on jest bardzo kompletnym rowerem już, bo i błotnik pełny ze stelażem, nie?
Ale wiesz, no ale tu no, kolejna właśnie rzecz.
No błotniki niby tworzywo, nie? Ale to jest...
No i trochę mi to nie pasuje, gryzie się według mnie z rowerem. Ten plastik uważam, że powinny być, no nie plastikowe zdecydowanie.
Mhm.
No i, no i trzynaście, no według mnie trochę dużo. Trochę, trochę dużo jak na taki rower, no ale okej. Rama stalowa, sporo akcesoriów już na wejściu zamontowanych, z przodu stelaż pod, pod sakwy.
Tak. Tutaj mamy z Tomaszem taką teorię, że te e, Odbojniki <laughs> z przodu mogą właśnie służyć pod ekspandery.
No.
Gdybyście chcieli sobie e, dołożyć, no to można zawsze złapać takim czymś, ale jeżeli macie jakiś pomysł, do czego jeszcze można to wykorzystać, albo jak producent to przewidywał, to dawajcie znać.
Coś dołożyć. Mhm.
My nie ukrywamy, nie jesteśmy specami od takich rowerów, dlatego, dlatego on też jest dla nas ciekawy, a jak to się mówi, człowiek się uczy całe życie.
Tak. Ech.
No i co? I co do sprzętu, Tomaszu? Na czym to mamy w ogóle wszystko postawione?
No i tu jest miszmasz, słuchaj, jak zerkniesz w specyfikację producenta, to zobaczysz, w szczególności jeżeli chodzi o sekcję napędową, e, różne opcje i nie wiesz, co dostaniesz.
Tak zwany mystery box.
Możesz, trochę tak, e, możesz mieć kasetę mm, Sunrace'a, ale może to być też Shimano. Możesz mieć łańcuch K M C, może być Shimano. Mogą być korby Deore shimanowskie, mogą być ProWheele, tak jak jest tutaj, i też ProWheel Support. Może pewne co, co, na pewno co dostaniesz, to dostaniesz G R X-a czterysta z tyłu, G R X-a czterysta z przodu. I nie wiesz, jakie będą klamkomanetki, bo to może być albo MicroShift, albo Tiagra, tak jak jest w tym, w tym konkretnym egzemplarzu.
No to zdecydowanie bym wolał Tiagrę.
No ja też bym wolał Tiagrę. MicroShift jest tylko napisane, że to jest MicroShift, ale nie wiesz jaki model. I szkoda, że to nie jest konsekwentne. To znaczy wydaje mi się, że w rowerze, który kosztuje prawie jedenaście tysięcy złotych, chciałbym wiedzieć, co dostanę, tak? A nie, a nie loteria e, i zgadywanka, a może to, a może tamto.
Tak.
To akurat nie, to akurat mi się nie podoba. E, sam rower mi się bardzo podoba, ale ten aspekt akurat tego modelu mi się nie podoba. I fajne hamulce, znaczy ciekawe, nietypowe, hybrydy, linka i hydrauliczna.
Tak, tutaj jest linka i, i hydrauliczny. Są tego rozwiązania zwolennicy właśnie w takiej, w takich wyprawowych rowerach. Tłumaczą to tym, że zawsze można sobie wziąć linkę w zapasie, czy linka jest dosyć w ogóle prostą rzeczą do naprawy gdziekolwiek, więc tam, gdzie jest problem z jakimiś e, droższymi rowerami e, i droższymi komponentami do nich, no to z linką podejrzewam nie będzie problemu.
Żadnego.
No, więc, więc tutaj to jest, to jest plus.
Żadnego. No rower jest tak przygotowany, wiesz, to właśnie też
Opony są też z wkładką antyprzebiciową, więc tu tutaj też
to są mondiale, słuchaj, to jeszcze w tym performance line, czyli twardsza mieszanka, ona jest bardziej odporna na e, ścieranie, wzmacniana, więc w zasadzie opony długodystansowe. No jest tutaj i z odblaskiem, tak, poprawiającym bezpieczeństwo.
no i z odblaskiem, więc bezpieczeństwo.
Mhm. Na wszystkie kabelki puszczone i wszystkie przewody puszczone na zewnątrz, to też na pewno będzie pomagało w trasie, w naprawie.
Tak, łatwość w serwisie.
Mhm.
No i większość idzie w pełnym pancerzu w zasadzie. Tutaj tylko chyba, chyba tylnia przerzutka idzie. Nie, przednia przerzutka idzie bez, bez pancerza, jest odsłonięta.
Nie no, bardzo ładne to malowanie, słuchaj, niebieski kolor z tym takim kawowym, kawa z mlekiem albo mało kawy, dużo mleka.
Tak.
No dobrze to wygląda. On niewiele się zmienił względem zeszłego roku, chyba tylko kolorystyka, bo pozostałe rzeczy zostały dokładnie te same. Bardzo fajny, bardzo fajna recenzja jest na bikepacking kropka com tego modelu z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, więc jak macie ochotę i chcielibyście dowiedzieć się, e, jakie są wrażenia z jazdy, z dłuższego użytkowania, no to zapraszam Was tam, e, na tamtą stronę.
Ja bym jeszcze, ja bym jeszcze z ciekawości policzył ilość portów montażowych. <laughs>
No jest ich masa, stary, jest ich masa.
Dawaj.
Sześć chyba na głównym trójkącie.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem z drugiej strony.
Tak. Oś, no, możesz tutaj, możesz się spakować
Po prostu e, wody wam nie zabraknie.
na podróż dookoła świata. Tak, osiemdziesiąt mil dookoła świata.
No.
Eee, maksymalnie dużo tutaj jest.
Nie no, no mega rower. Ja sam mam gravela stalowego i, i chwalę stalówki. Naprawdę jest, jest duży komfort. Te rowery zupełnie inaczej jadą, inaczej się prowadzą.
Wiecie co, do... Ja nie mam doświadczenia dużego, no nie wie, wiem, spotykałem się z opiniami, że to są rowery, które bardzo fajnie reagują na nierównościach, tak? To znaczy nie, że są miękkie, tylko wybierają te nierówności i to jest duża różnica względem karbonu, tak, i, i ram aluminiowych.
Super są. To już jest druga, druga moja stalówka.
No my mamy wigry, które teraz stalowe, e, <laughs> będzie, to będzie od tego, kończymy je powoli, tak.
Tak, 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 tak. Będziemy, będziemy robić odcinek, bo słuchajcie, tutaj jest taka petarda. To będzie najszybsze wigry po prostu w mieście.
E, stalowe, ale to na pewno nie jest w ogóle w żaden sposób, nie można porównać tego roweru do Wigry.
Nie, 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 nie.
E, e, to bardzo, bardzo ciekawa, bardzo ciekawa konstrukcja, występująca w sześciu rozmiarach, e, od czterdziestu ośmiu centymetrów bodajże rura podsiodłowa do pięćdziesięciu, pięćdziesięciu ośmiu.
Tak.
Chainstay w każdym rozmiarze jest taki sam, reach się zmienia. Ja mam wrażenie, że rower bardziej rośnie w górę niż na długość, w, jeżeli chodzi o rozmiary. Tu mamy pięćdziesiąt sześć, rower na mnie, ale kupiła go osoba, która jest niższa ode mnie.
No, to zależy też od długości nogi w dużej mierze, nie?
Ja myślę, że bardzo tak. To są bardzo subiektywne kwestie i preferencji własnych.
Dokładnie, dlatego to, co zawsze mówimy, ciężko jest dobrać rower na sam wzrost, nie?
Mhm. No. No i tak właśnie się prezentuje ta Kona, która nas zaciekawiła.
Tak.
A, jeszcze co nie powiedzieliśmy, bo dostajecie, ona stoi taka nieprzygotowana, ale to dlatego, że czekamy na klienta, chcielibyśmy mu ustawić klamki pod niego. No i dostajecie jeszcze od Brooksa pod kolor siodełka, tak, z, imitują z mikrofibry owijeczkę, taką bardzo, powiem Wam, no gustowną i ładnie elega- wyglądającą.
A, owijka jest Brooksa. Super. Czadzior. Bardzo fajnie to będzie wyglądało.
Więc można by tutaj doładować jeszcze trochę sakw na przykład skórzanych, takich retro. No i wtedy no rower, no mistrz.
No, no.
Świetnie wyglądający.
Mi też się, mi też się to bardzo podoba.
Prezencja jest bardzo fajna, podoba mi się trochę tego, tak, tak, vintage.
Fajne jest połączenie klasyki z nowoczesnością, nie? To się zawsze po prostu spisuje. Dokładnie. Także no co, mm, będziemy powoli kończyć. Dajcie nam znać, co sądzicie o takich materiałach. Czy chcecie też u nas widywać rowery, których w ofercie nie mamy. Myślę, że to zawsze jakoś tam rozwija kanał i poszerza bazę wiedzy.
To my, znaczy my na pewno będziemy chcieli, ja bym bardzo chciał wrzucać właśnie materiały, yy, nie tylko o sprzęcie, który jest u nas w sklepie, ale też o takich rowerach, które są interesujące, które nie są pospolite i nie są wyjątkowe.
Tak.
Umówmy się, to nie jest rower dla każdego, myślę, że to jest rower specyficzny, to jest os-
Tak, oczywiście to jest... Ktoś, kto ma konę, sprzeda takie dwie w roku. <laughs>
Przypuszczam, że tak, tak, tak. No, no dobra, słuchajcie, bardzo Wam dziękujemy.
No.
E, zapraszamy na kolejny materiał. Na, niedługo Wigry?
Tak, myślę, że tak.
Wigry.
Trzeba tam pocisnąć to.
Tak, jeszcze nie gotowe, dużo zrobione.
<laughs> Prototypowe wigry.
E, prototypowe Wigry, ale bliżej finału.
Także nara, cześć.